Mogę powiedzieć, że tak, mam małe problemy z urzędem skarbowym, no, no nie małe jednak. Miałam ugodę, miałam płacić co dwa miesiące kwotę X, żeby spłacić dług, który miałam z podatku. No i Łukasz stwierdził, że powiedział takie słowa i powiedziała mi to księgowa, że nie będzie frajerem i podatków płacić nie będzie. Nie patrząc na to, że tak de facto to są moje podatki, to jest moja przyszłość, może moje więzienie. I nie płacił tych podatków, przez co moja umowa z Urzędem Skarbowym została zerwana i na dzień dzisiejszy mam bardzo duże odsetki i ciężko jest o drugą ugodę. No i to jest pierwsza rzecz, którą zrobił Łukasz. Kolejna, nie wiem, czy mówić do kolejnej, no.
Poczekaj, czy ja mogę zadać ci pyta- czy ja mogę ci zadać pytanie właśnie jeszcze odnośnie tego, zanim przejdziemy do kolejnej. Czy wy byliście u- dogadani tak, bo rozumiem, że ta firma była zarejestrowana na ciebie. E, Natomiast kto zajmował się rozliczeniami? Czy wy mieliście księgową? Jak to się stało, że te podatki nie były płacone regularnie? I dlaczego? Bo rozumiem, że potem do, miałeś sprawę karno-skarbową, poszłaś na ugodę, żeby płacić odsetki.
Nie, sprawy nie miałam, nie miałam sprawy. Miałam po prostu ugodę.
Dobrze? A czemu te podatki nie były płacone od razu? W sensie Łukasz powinien zajmować się płaceniem podatków tutaj, czy jak to wyglądało z waszej strony, jeżeli chodzi o rozliczenia?
Znaczy, wiesz co, Łukasz powiedział tak, że y, on miał już firmę, on się tym zajmował, on mi może pomóc, bo jestem taka młoda, że y, on mi pomoże i, i żebym miała po prostu łatwiej. Ja mówię, no okej, dobra. Łukasz miał mi płacić, y, pilnować chociażby tych podatków, y, żeby zapłacić podatek z walki, żeby zapłacić za to, za to, za to.
Czyli on był twoim concierge, on był takim twoim concierge.
Y, tak, on mi miał pomagać, no bo kurde, no wiesz, pierwszy raz, wiesz, wchodzę do internetu, dostaję walkę, mam tyle, dostaję...
Czyli można, można powiedzieć, że powierzyłaś mu, z- ufałaś jemu i tak naprawdę on był do takiej roli menedżerskiej, tak?
No tak, tak, no miał mi pomagać.